Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w Mount & Blade Ogniem i Mieczem i w poprzednim odcinku odbijaliśmy miasto Tua. I w dzisiejszym odcinku będę chciał podbić tutaj napadenie na twoją wieś, radca Lgow. Kontynuuj, czekaj, Lgow, gdzie jest Lgow? Lgow. Lgow, pierw tam pojedziemy. O, o. Ty bydlaku, ty. Dawaj, gnoja. Czy go dogonimy? Tak, dogonimy go. Poddajcie się lub gincie. Okej, zaatakuj wroga. No są niezbyt wyrównane szanse, mamy od... Albo atakować. Atakujcie, atakujcie ludzie. Nie zatrzymujcie się. Więc... No okej. Okej, dobra, dobra. Ty, samuraje. Dobra. Okej. Ty, samuraj. Dobra, kogoś tam łapłem. Ty, mam strzel. Ty, mogę strzelać, ty. Dobra, kogoś tam celłem. Przeładujmy. Postrzelamy trochę też, bo przydałoby się doświadczenia trochę. Dobra. Dajesz. Na odległość też tutaj trzeba coś porobić. Dobra. Dawaj szable. No nie wyszło ci coś. Mój drogi. Dobra. Okej, okej, okej. Przeładuj pistolecik. I zaraz wracam. Ty, a, to już koniec, tak? Dobra. Dobra. Ty, tutaj dwóch się... Dobra. Okej. No i gitara sima. Okej. I... Dobra, no. Byłeś pierwszy, więc jazda. Dobry. Dobry dzień, dobry dzień. Okej. Dobra, tutaj to pusty konik. Dużo piechoty mają. Patrz na plecy, ziomo. Dobra. No nie wy... Okej. Tak się kończy tutaj dezercja, niestety. Tutaj przyładuj, mój drogi. Mieliśmy atakować kuźwa miasto i widzicie, co robimy. Tutaj mamy typa. Dobra. No nie celem, no. A i dobra, dobra, pitnął sobie.
No nie wyszło. Typie. Sorki, sorki. Dobra i... No coś się nie wyszło, mój drogi. Samuraje tutaj pędzą. Okej, kiedy nasze posiłki przyjdą? Tam jadą, dobra, już jadą. Dobra. No, widzicie? Po łbie dostał, padnął raz. Konnica nasza przyjechała wspaniała. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. Dobrze. Zbieranie. No za nisko byłeś. No okej, Szkocik poszedł i się dupcyś. Ty? No nie cel, no zeza mam, no niestety, no. Rozbieżność mi się pojebała. Ale to już końcówka chyba. Dawaj tego typa. Okej. I? Dobra. Musimy wziąć trochę tych, musimy sprawdzić, ile tam jest tych żołnierzyków. I po prostu zobaczyć, ile mamy piechoty. Dobra, wygraliśmy, udało się. Dobrze, ludziska, więc tak. Zdrada, Murza Agisz i Rzeczypospolita jednoczą się. Chanat Krymski traci sprzymierzeńca. Oj ty pipo. Czyli... Okej, okej, czekajcie, tutaj jest nasze. Ktoś się tam jednoczy. Oboje. Okej, Rzeczpospolita, dobra. Dobrze, dobrze. Kontynuuj. Pójdziemy zobaczyć tutaj, ile jest tych. Jak pan Gerej przesyła ci wiadomość. Wielce ucieszyły nas wieści o twoim męstwie i zdobyciu zamku Tua. Twoje zwycięstwo wypełniło szczęściem nasze serca. Pamiętam, jak prosiłeś o podarowanie ci zamku. Jednak obawiam się, że decyzja będzie odmowa. Władasz już wieloma ziemiami w moim państwie. Zamiast tego przysłam ci 1200 talarów, aby pokryć koszty twojej kampanii wojennej. Tua otrzyma nowego władcę, będzie nim mórz Elczy. Przyjąć tę decyzję. Okej. Okej, lecimy tutaj. Michał, Tua jest pod oblężeniem. Noż kurde no. Zaraz się widzimy. Dobra, ludziska, mamy bitwę. Gdzie jest równe 400. Dobra, czekajcie, wyjdźcie gdzieś do przodu bardziej. Tak. Wy też gdzieś tu. Trójeczka. Może iść gdzieś... Też gdzieś tu. Dobra.
Moi drodzy. Jedyneczka. Rozkaz tak. Dobra. I dwójeczka też. A trójeczka. No ale idźcie dalej, no. Dobrze. Wy atakować. Tak. Jedynka. Do przodu gdzieś tu. Dwójeczka wy gdzieś też tutaj i lećcie, moi drodzy. Ty, oni zabili nam kilku. Dobra. Okej. Dobra, moi drodzy. Trzeba ich... Dobra. Dobrze. Nie? Dawaj tego gniotka. I teraz tutaj... No nie celem, no. Ale dawaj mi następnych. Dobrze, nie wiem, czy kogoś tam celłem. Nie udało ci się coś. I tutaj też od razu możesz... Dobra, no gdzie ty lecisz, no? Okej. Dobra. I... Okej. No a tam leci ich wsparcie. Moi drodzy. Okej. Dobrze. Nasz tutaj trzech muszkieterów jeździ. Dobrze, dobrze. Jest nasze wsparcie, się pytam. Moi drodzy. Okej. Dobra. Nie wiem, kiedy przyjdzie, ale spoko. No patrz, no i nie celem, no. Dobra. Okej. Tam, kurde, jakieś ościepy zostały. No okej. No chodź tu, no. No nie, to nie, no. Idźcie gdzieś tu. Albo wy... Atakować, no.
Dobra. Dobry. Dobrze jest, no. I... O, dobra, konica przyjechała, tak. Okej. To zajebiście, że... No. Okej. Dobra, tutaj jest tylu, tylko kilku zostało. Gdzie pitacie, no? Nie bierzcie przykładu z nich, bo to... Ościepy same. Dobra. Dobry. Ty, ja mam mało życia już, ty. Żyćko mi pita. Okej. Sorry, sorry, nie chciałem. Wy się zbierzcie tutaj wszyscy. Nie uciekajcie nigdzie, stójcie w miejscu. Konica zajmie się resztą. Dobra. Moi drodzy, ty. Kurde, mieliśmy tutaj ten. Podbijać zamek nie wyszło, no. Okej, dawaj mi tutaj tego. Okej. No zapomniałem się, myślałem, że mam broń. Ładuj to, chłopie. Dobra, oni już tutaj kaput mają, no. Już teraz może bardziej taktycznie to robimy też, więc... Teraz sama piechota została też. Dobra. No i gitara sima. Ja jestem na strzała, o tak o propos w ogóle, nie? No ale wygraliśmy, tak? Udało się coś ogarnąć. Znaczy na razie wygrywamy. Zobaczymy, jak będzie potem. No. Dobry. Tak się to robi. Dobra. Szala po naszej stronie, moi drodzy. Więc jest gitara siema. Musimy potem odpoczywać trochę, nie wiem, czy tutaj coś damy radę jeszcze, ale możliwe, że to zakończymy. Bo musiałbym zrekrutować trochę więcej wojsk. Okej, wygraliśmy. Dobrze, ludzie. Tutaj zakończymy odcineczek w ogóle. Bo tutaj mamy trochę oddziały takie pokiereszowane. O, możemy 281. Mamy trochę piechuru, jak widzicie dużo konnych. Więc tutaj mamy Czy coś tu mamy? Widzicie? Dużo piechoty z tyłu. Elitę, wszystko musimy trochę poreperować. Z 51 tutaj zrekrutować nowych. Tutaj podpoczywać. Mam nadzieję, że do tego czasu nie przejmą Tuła znowu. I to co? Ja dziękuję za uwagę, jeśli film się spodobał, duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem. Tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona, staw dzwoneczek, żeby być na bieżąco z filmami. Komentarze tam serducho. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.